Jeśli zastanawiasz się, jakie nowoczesne funkcje znajdziesz w najnowszym elektrycznym Mercedesie CLA, no to zapraszam do środka, rozgość się, już Ci wszystko pokażę. Rozszerzona rzeczywistość. Kojarzy mi się to trochę z Need for Speedem, ale jest to świetne rozwiązanie, zwłaszcza jeśli jesteśmy w nowym miejscu i nie znamy miasta. A po zmroku genialną robotę robią światła Multi-Beam LED, które pozwalają nam jechać cały czas w trybie świateł drogowych, jednocześnie wycinając ze snopu światła innych kierowców, no i nie oślepiając ich. Mercedes potrafi również sam parkować i sam wyjeżdżać z ciasnych parkingów, korzystając ze swoich czujników i kamer. A te trzy funkcje są moimi ulubionymi, ponieważ pomagają mi w czasie jazdy. I po przejechaniu blisko 1500 km, no jestem w stanie to w 100% potwierdzić. Funkcja numer 1, czyli aktywny tempomat, który utrzymuje odpowiednią odległość pomiędzy mną a samochodem przede mną. Plus dodatkowy fajny feature, zwizualizowanie tutaj na ekranie tego, jak działają te systemy i na przykład jaki pojazd śledzę. Druga funkcjonalność to asystent jazdy autostradowej, który sprawia, że pojazd utrzymuje się na pasach ruchu, nawet podczas zakrętów. Oraz trzecia funkcjonalność to aktywna zmiana pasa ruchu. Wystarczy, że tylko uruchomię kierunkowskaz i on automatycznie, orientując się w terenie, zmieni pas ruchu, gdy będzie to możliwe. I kombinacja wszystkich tych trzech funkcjonalności sprawia, że wystarczy, że po prostu trzymam tylko ręce na kierownicy, a samochód praktycznie sam jedzie. Oczywiście nie zwalnia mnie to z myślenia i z czujności, ale sprawia, że takie długie trasy są znacznie mniej męczące.